Dzień dobry, po raz który? Wczoraj nagrałem przesiadkę do nowego sprzęta. Ech. Jeszcze to tak nie, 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 nie poskładałem do kupy. A tu, nie wiem, kojarzycie? Kojarzycie? Ja tu zaświecę światełka trochę. O! Zobaczcie. Ubot wrócił. Będziemy się ubotować. Szybki strzał do zrobienia, więc jedziemy. Tak, przymkniemy to. Bo lodówka hałasuje. Troszkę ciszej. Rozpoznaję ta kolor? Aaaa, ha, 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 ha. Nasza bestia jest... No, nie bestia jest, tylko ja do bestii powróciłem. Gdzie jest to? Becek. O, zapomniałem. Patrz tak, gdzie jesteśmy. No, tu się muszę przyznać do jeszcze jednej rzeczy. Tak, trzeba zrolować. O, właśnie narobiłem parę. I zapomniałem wziąć ze sobą z domu. Dobra. Ale chciałem, no bo to... Tak, bo tu się zaczęło od jednego, później był drugi. Nie będę ukrywał, że a, w ciągu ostatniego tygodnia tam ubotem jeździłem chyba ze trzy razy. Mam na myśli nie, że jakiś dropik, tylko cały dzień faktycznie, albo coś takiego. Eee, jeździłem... Jeździłem e, tym kolejnym dafikiem, którym jeździłem po tym. Jeździłem tą skakanką, którym teraz jeżdżę. No i teraz, kurna, wjeź-, wjechałem do tej bestii. Dzisiaj normalnie. <laughs> Drop and go, by można było rzec. E, także. Także. Także trzeba zorganizować. Papieroska. Trzeba je rzucić. Tak mówię to od pół roku. I próbowałem. I było na akcję ograniczeń mentalnych. Ale, ale. O. Ciężki tydzień. Ciężki tydzień. Nie w pracy. No nie mogę narzekać, że w domu, bo w domu nic nie robię, bo jestem w pracy. Ale. No.
Chyba się obrażę, na co po niejednych, czyli wiadomo, na szefostwo chyba trzeba będzie się obrazić, bo to... Ja wiem, że pewne rzeczy wynikają z układów, ale... Ale... Co ta lodówka tak kręci i kręci? Kurde, będę musiał iść popatrzeć, bo coś mi tu nie pasuje. Coś mi tu nie pasuje. I... Bo nie miałem jak sprawdzić, ja zapomniałem zanotować. Okazało się, że jak postoję jeszcze dwadzieścia osiem minut, dlatego się zdecydowałem włączyć. Jak postoję dwadzieścia osiem minut, to będę miał jedenastkę przerwę. Nie wiem, jakim to sposobem się zrobiło, bo mam wrażenie, że ta przerwa to może miała cztery godziny. No ale będzie jedenastka, więc w związku z tym stoi. Nie piekli się, a co się po tym piekli, to się zapiekli. To będzie potem. Dobra, ja sobie idę kurznąć. Mam takie prawo, mam zapalowacza. Ucichło trochę. <coughs> Także mam zapalowacza. Idziemy sprawdzić, co się z tyłu dzieje. Dokumenty wybrać. O, i nosek posprzątać. Może jeszcze coś. A! Tam jest urywek z Nowa Irlandia Północna była. Jest urywek. Chyba, mam nadzieję, że jest nagrane. Nie sprawdzałem jeszcze. Także albo wysklejam dwa filmiki, albo wysklejam jeden dłuższy. Muzyczkę fajną trzeba zorganizować. A, a tymczasem Borem Lasem. Do zobaczyska.
One, two, three, yes.
Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Maybe I didn't love you quite as often as I could have. Little things I should have said and done. I just never took the time. You were always on my mind. You were always on my mind.
Mm-hmm. Yeah, right.
Maybe I didn't hold you all those lonely, lonely times. And I guess I never told you I'm so happy that you're mine. Yeah, if I make you feel second best, es tut mir leid, I was blind. You were always on my mind. You were always on my mind. Tell me, tell me that your sweet love hasn't died. Give me one more chance to keep you satisfied, satisfied.
Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Maybe I didn't love you quite as often as I could have.
Little things I should have said and done, I just never took the time. You were always on my mind. You were always on my mind. Tell me, tell me that your sweet love hasn't died. Give me one more chance to keep you satisfied, satisfied. I call you.
Going back to my old hometown, picking up the years I leave behind. Getting in my car, I drive as memories fly by. Driving by the fields I used to run through, where you were chasing me. We were hiding out under the bleachers when no one could see. Oh, sweet memories of a town I loved, but oh, Changed when you left. I keep on asking myself in my mind, were you the one that got away? Moved a few times but ended up in Nashville. Tried to settle my restless soul. Got a job that felt like forever when I met you. You made me happy, we danced through the night. Life was music and I was your wife. Time flies and the years went by. Still I tried. Oh, sweet memories of a town I love, but oh, changed when you left. I keep on asking myself in my mind, were you the one that got away? Went for the dream, but I got lost. This house I leave is nothing like us. Chased happiness, ended up on a one-way street. We're leading nowhere, that's why I leave. Past the creek where we used to swim, jump the fence before the summer begins, and getting cool in the summer heat with you, my sweet. Sitting in the back of your car, wishing for this road to take us far. Now I've been away too long, I'm going home. Oh, sweet memories of a town I love, but oh, changed when you left. I keep on asking myself in my mind, were you the one that got away? Sweet memories of a town I love, but oh, changed when you left. I keep on asking myself in my mind, were you the one? Were you the one? Always on my mind. Were you the one? Always there. Were you the one that got away?
Żyjemy tak jak śnimy. Samotnie. Widziałam nas, płynęliśmy sami, pomagał nam wiatr zapomnieć o brzegu za nami. Spytałeś, na niebie miliony gwiazd. Dlaczego marzenia wykute w nich masz? Sięgnąłeś. Teraz spadasz co noc. Jak motyl w kamieniu wykuty, jej ciało ugina ciężarem wstydu ludzkie dłonie, pogięte jej skrzydła, wyblakła jej twarz, mówiła, żyjemy i śnimy samotnie. Dziś księżyc maluje ich twarze, cierpienie wylewa się z gwiazd. Odwrócili się na pożegnanie, Nikt nie dostrzegł, jak stali się niewidzialni. Struga cierpienia i wstydu za nami. Żądza płynąca z ich oczu jak lawa, już nikt nie zawróci nas. Już nikt nie zawróci nas. Już nikt nie zawróci nas.